Witam na kanale Qulturalnie z koronawirusem. W dzisiejszym odcinku ranking najciekawszych materiałów publikowanych na MGOK Online w ubiegłym tygodniu, rozstrzygnięcie zagadki muzycznej w konkursie wiedzy o kulturze, smutne doniesienia ze świata kultury oraz Marcin Pankowski i jego muzyczna pasja. Grupa MGOK Online liczy już 1080 członków, a w ubiegłym tygodniu najbardziej podobały Wam się następujące materiały.
Małym.
Miejsce trzecie, pani Daria ze świetlicy w Łąsku Małym i grzybobranie.
Dzisiaj będziemy wędrować za grzybami. Zobaczymy, co się uda nam znaleźć. Idziemy.
Napotkany grzyb to czubajka kania, zwany potocznie sową. Gatunek ten należy do rodziny pieczarkowatych. Możemy go spotkać na brzegach lasów liściastych, jak i iglastych. Owocniki wytwarzają się od lata do późnej jesieni.
Miejsce drugie, pani Sylwia ze świetlicy w Skarbiewie i kiełbasa słoikowa.
Wkładamy teraz łyżkę do słoików. Tak 3/4 słoika i ugniatamy, żeby tam nie było powietrza. I wycieramy z każdego słoiczka pozostałości, żeby nie było pod drewniakiem. Tak ma.
Możemy zrobić to w taki sposób, że robimy sobie strzępką ze sznureczka, pleciemy sobie warkoczyk.
I miejsce pierwsze, pani Agata ze świetlicy w Wiskitnie i stylowa ozdoba na ścianę.
Ja już to wcześniej przygotowałam. Zobaczcie, zrobiłam taki warkoczyk. O! I montuję sobie go na mojej gałązce. Zaraz będziemy mieli efekt końcowy. Spójrzcie. Tak to wygląda. A jeszcze lepiej się prezentuje, jak to wisi na ścianie.
Zapraszam do fajnej zabawy i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.
W ostatnim konkursie wiedzy o kulturze wasze zadanie polegało na podaniu tytułu piosenki, której dotyczy prezentowany zapis nutowy. Prawidłowa odpowiedź to A Whiter Shade of Pale, debiutancki utwór brytyjskiej grupy rockowej Procol Harum, który stał się międzynarodowym przebojem. Singiel z tą rockową balladą osiągnął szczyty list przebojów w kilkunastu krajach i stał się wizytówką zespołu. Nagrano ponadto więcej niż 900 coverów.
Turned cartwheels across the floor. I was feeling kind of seasick, but the crowd called out for more. The room was humming harder as the ceiling flew away. When we call out for another drink, the waiter brought a tray. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the whiter shade of pale.
A prawidłowej odpowiedzi udzieliła pani Monika. Gratuluję. Rok 2020 zbiera swoje niechlubne żniwo.
Postanowiłem podjąć się zajęcia źle opłacanego, pogardzanego, żeby siebie samego ukarać za.
W poniedziałek zmarł Wojciech Pszoniak, jeden z najsłynniejszych aktorów polskich. Miał 78 lat. Popularność w Polsce przyniosła mu rola Mauryca Welta w Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy. Wystąpił w takich filmach jak Wesele, Danton i Korczak Andrzeja Wajdy, Austeria Jerzego Kawalerowicza. Od 1978 roku grał w teatrach francuskich Nanterre, Montparnasse, Chaillot, a także na scenach londyńskich.
Jak się kochany pan ma?
W latach 80.
Ja byłem bardzo niespokojny o pańskie zdrowie.
wyjechał do Francji i zamieszkał w Paryżu. W 2008 roku otrzymał francuski Order Zasługi za wkład w rozwój stosunków polsko-francuskich w dziedzinie kultury.
To bardzo niepoczciwie zostawiać swoich przyjaciół w takiej długiej niepewności. Ja się grubo za panem stęskniłem.
No, dziękuję, pan jesteś bardzo dobry człowiek.
Co z naszą wełną?
Kupiłem i sprzedałem od razu za gotówkę.
Pan masz pieniądze przy sobie?
Nie mam.
To
Nasza orkiestra dęta ma trzech niezwykłych instruktorów. Dzisiaj poznamy pasję jednego z nich.
Marcin Pankowski występował na jednej scenie z takimi artystami jak Kamil Bednarek, Margaret, Beata Kozidrak czy T-Love. Serce Marcina na stałe jest związane z rytmem i wszystkim, co się z nim wiąże. Od ponad roku prowadzi zajęcia nauki gry na instrumentach perkusyjnych i rytmiki w MGOK.
Cześć, nazywam się Marcin Pankowski, prowadzę sekcję perkusyjną orkiestry w Koronowie w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w naszym projekcie, nauczyć się grać na perkusji, na różnych instrumentach perkusyjnych. Serdecznie zapraszam, kontakt albo do mnie na Facebooku, albo po prostu przyjść do Domu Kultury. Na pewno się dogadamy, jeśli chodzi o termin. Zapraszam również do zapoznania się z naszym nowo powstałym na rynku zespołem MYASTA. Ostatnio wygraliśmy konkurs w Radiowej Czwórce, można znaleźć single na YouTubie, na portalach streamingowych. 6 listopada jest premiera naszej płyty. Zapraszam do obserwowania nas, śledzenia na portalach. Jak tylko będziemy mogli grać koncerty, to na pewno chętnie zagramy, gdzie się tylko da. Trzymajcie się, hej.
A ty tańcz, tańcz, podnieś górę, ręce klaszcz, bo ten numer i ta chwila to wszystko, co tu masz. Tańcz, tańcz, podnieś górę, ręce klaszcz, masz tutaj miasta skład. Tańcz, tańcz, podnieś górę, ręce klaszcz, bo ten numer i ta chwila to wszystko, co tu masz. Tańcz, tańcz, podnieś górę, ręce klaszcz, masz tutaj miasta skład, a ja...
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
She said there is no reason, and the truth is plain to see. But I wander through my playing cards, would not let her be one of 16 Vestal virgins who were leaving For the coast. And although my eyes were open, they might just as well have been closed. And so it was later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the whiter shade of pale.